Jestem. <laughs> Ja jestem, was nie ma. Nie wiem, czy mnie słychać. W ogóle znowu mi się przestawiło wszystko na angielski. Jezu, jak ten Facebook szaleje i robi problemy. Normalnie nie mogę. Nie wiem, czy nie mam za dużego dekoltu, nie? Tak sobie podciągnę tą bluzkę, może mam za duży dekolt. <laughs> O, Facebook mówi, że mówię. W ogóle zauważyłam od pewnego czasu, że ja się bardzo źle przygotowuję do tych live'ów, bardzo źle. To tak nie wypada, bo tak skromnie, taki malutki kubeczek, gorzka kawa, nic więcej. A tutaj dziewczyny mi przysyłają zdjęcia z ciastami, kanapeczkami, ponczusiami, a ja taka w ogóle nieprzygotowana, no. No hello, no to trzeba, nie wiem. Małgosia normalnie dzisiaj przez ciebie to mało, jak zobaczyłam to zdjęcie, to znowu, znowu pyszności, znowu pyszności. Ja nie wiem, a ja tutaj po prostu tak nic, tak tylko czarna, gorzka kawa, aż głupio. No, skoro Małgosia się wita, to znaczy, że mnie słychać, ale już mam takie wątpliwości straszne, wiecie co? No tak, już ostatnio ten Facebook robi jakieś takie cuda. Wtedy mi przerwało to nagranie 2 tygodnie temu, a teraz znowu mam przestawione na angielski. Ja nie wiem, dlaczego mam przestawione na angielski, ja nic nie ruszam, nic, nic, a nagle jest angielski. No, do live musi być coś. Świetnie, świetnie, chyba zacznę to praktykować. <laughs> Kusicielka, największa kusicielka. O, cześć Aldona z kawą! Dobrze, może chociaż ty nie masz nic słodkiego. <laughs> Dobrze, słuchajcie, dzisiaj... A, jeszcze właśnie. Jeszcze dwa ogłoszenia, że są nowe naklejki i pojawiły się ikonki, to na specjalne życzenie, bo dostałam w mailu z gitarą i fortepianem, jak ktoś gra lub jest miłośnikiem. A w ogóle jak właśnie macie propozycje na takie ikonki, wiecie, to takie małe w kółeczkach, nie? Na jakąś czynność. To jak chcecie coś, to piszcie, a ja nie mówię, że tak od razu zrobimy, bo wiadomo, że nie od razu, ale wszystko trafia na listę i zawsze w jakimś tam dogodnym czasie to jest. A w ogóle to trafiły... Tak, oczywiście już tnie, już tnie. Ach, wry. I coś mi przerwało i ja nie wiem, czy dalej mnie widać. Dajcie znać, czy dalej mnie widać, bo miałam przez moment całkowicie czarny ekran i w ogóle nic. Więc napiszcie mi, czy w ogóle mnie słyszycie i widzicie, bo normalnie mi ten Facebook doprowadzi do błędu. No właśnie, już widać. No ja przez dłuższą chwilę miałam taki czarny ekran. Jezus Maria. Nie wiem, co się ostatnio dzieje. No i druga rzecz to naklejka z trackerem nawyków, ale ja o niej będę w ogóle mówić w piątek na Bullet Inspiracjach, będę ją pokazywać i będę ją omawiać i w ogóle, i w ogóle, bo ona też jest oczywiście inspirowana czymś, co widziałam gdzieś tam, wiecie, na jakichś tam YouTubach, Instagramach, Pinterestach, gdzieś tam, gdzieś tam, no ale oczywiście ja musiałam Ja sobie zawsze tak <laughs> robię, że sobie takie inspiracje drukuję. One muszą odleżeć swoje, nie? Drukuję sobie te zdjęcia, zapisuję, drukuję te zdjęcia, one muszą odleżeć swoje i zaczynamy z Marcinem je robić, a wtedy podczas już robienia to mi wpadają do głowy pomysły do zmian i oczywiście te trackery, które są na tych naklejkach, też są oczywiście zmodyfikowane pod takie zmiany, które są jakby robione, no wiecie, tak w trakcie robienia, nie? Na bieżąco, bo tak to, no, bo tak to nie, ale one muszą tak, wiecie, swoje tak odleżeć te wszystkie inspiracje, także nowa naklejka wpadła. O, w piątek będzie bardzo o niej dużo i szczegółowo. No to zaczynam oficjalnie, mam nadzieję, że już nic nie przerwie i będzie wszystko ok. Że mam na imię Ania i inspiruję do szczęśliwego życia pomimo wszelkich przeciwności, a podczas wtorkowej inspirującej kawki podrzucam Wam różne ciekawostki i pomysły, a także opowieści dziwnej treści, bo prosiliście o kocie opowieści, więc są kocie opowieści. Dzisiaj jest staram się tak przeplatać te wszystkie rzeczy. Dzisiaj, słuchajcie, przedostatnia kocia opowieść, bo to będzie opowieść o naszej Scrapce. Może, żeby tak, wiecie, bo ja potem screena robię na YouTube, żeby było, to zaraz może znajdę jakieś takie zdjęcie, żebym potem miała na screena, bo wiecie, że ja zwykle ze zdjęciami, jeszcze wczoraj przez to zepsułam drukarkę Marcinowi. Znaczy dobrze, że tą, tą starą, a nie tą do drukowania. O, takie może będzie mała skrapka, o. To na screena sobie <laughs> zrobię małą skrapkę. To będę trzymać zdjęcie i Wam trochę o tej skrapce poopowiadam. Takiej znaczy ona już nie jest malutka, ona jest duża. To jest ta skrapka, na którą tak krzyczałam tydzień temu, bo tutaj łaziła i robiła różne rzeczy, chociaż ona i tak nie jest taka jak Pyza, bo Pyza ostatnio z góry szafy zwaliła budzik. Także no dlaczego nie, nie? No, to jest Pyza. A o Pyzie będzie za 2 tygodnie prawdopodobnie, bo za tydzień znowu coś innego. Scrapka przywędrowała do nas od Basi z Ostrowa. Basia też często ogląda kawki, no nie zawsze na bieżąco, ale często jest, potem wiem, że ogląda. Także to jest Scrapka od Basi z Ostrowa. Zresztą Basię znacie, to większość zna Basię. Basia jest wielką, wielką miłośniczką kotów, ale nie tylko kotów, bo Basia ma wiele pasji. No i w ogóle historia Scrapki to miała taki bardzo przykry początek, bo Kicia urodziła się gdzieś pod żywopłotem jakimś. I ja teraz już nie pamiętam, bo to Basia bardzo dokładnie na Facebooku chyba opisywała, czy na blogu jeszcze wtedy, bo to było z 7-8 lat temu. Nie pamiętam właśnie, czy to było w żywopłocie pomiędzy ogrodem Basi, a tam czyimś, czy po prostu u jakichś znajomych Basi pod tym żywopłotem w ogrodzie. No, a że Basia jest osobą, która każdą kocią bidę przygarnia i po prostu nie może przejść obojętnie obok kociego nieszczęścia, to się zaopiekowała tą kotką i maleństwami, szczególnie, że w ogóle sytuacja była tragiczna, ponieważ ja nie wiem, ile tam tych kociaków było, ale wszystkie miały koci katar i miały te oczy zaropiałe w ogóle w strasznym, strasznym stanie.
I ja nie pamiętam już teraz dokładnie, ile ich było, w każdym razie skończyło się na tym, że u Basi zostały dwa. Właśnie Skrapka i jej braciszek. I Skrapka jest taka bardziej biała w rude łatki, a jej braciszek miał więcej rudego. A Basia, ona ma zawsze dużo kotów, więcej ode mnie i ja zawsze stawiam Marcinowi Basię za przykład, jak ja mówię, że mamy tylko 5, a Basia ma na przykład aktualnie 11. Nie wiem, a wtedy miała 7 czy 9 jeszcze. No ale my tylko 3. No to postanowiliśmy ją odciążyć trochę z tych kotów. No a że Basia mieszka w Ostrowie, a my jeździmy koło Jarocina, znaczy jeździliśmy do cioci, tam do rodziny, no to stwierdziliśmy, że to akurat były wakacje, nie? Znaczy te koty się urodziły jakoś tak w maju, nie? No to akurat jak potem był lipiec, to one akurat były takie malutkie, 2 miesiące miały chyba. No i jak pojechaliśmy do Uszanowa do cioci, to postanowiliśmy wyjechać wcześniej i pojechać jakby inną drogą, no trochę bardziej okrężną przez Ostrów Kalisz, nie? Ale po to, żeby właśnie po drodze wstąpić do Basi i wziąć tego kota. No oczywiście wstąpiliśmy do Basi, obejrzeliśmy jej mieszkanie cudne, zachwycający turkusowy piec kaflowy. Jezu, ja muszę wam o tym powiedzieć. Basia ma taki, no zresztą pokazywała wszędzie na Facebooku, więc pewnie widzieliście, jak oglądacie jej zdjęcia. Słuchajcie, Basia ma taki rewelacyjny turkusowy piec kaflowy, że gdyby nie to, że jest duży i jest kaflowy i wymurowany, to bym jej ukradła. Coś boskiego. No ale oprócz tego ma koty. No i Basia miała właśnie te dwa kociaki, no i stwierdziła, że da nam Skrapkę, dlatego że ona jak gdyby po tym kocim katarze była, bo Basia je leczyła, nie? Ale ona była w takim dużo lepszym stanie z tym oczkiem, a ten jej braciszek bardzo jakby w dużo, dużo gorszym. Zresztą to się nieszczęśliwie też skończyło, bo on no tak już miał bardzo zaatakowaną chorobą te oczy, no, że Basia była z nim u weterynarza i miał tą jedno oczko całe usuwane w ogóle, ale i tak mimo wszystko nie, jakby nie dało to pozytywnego efektu i on nie przeżył. Skrapka na szczęście tak, bo to nie było aż tak tragicznie, no ale ona na to jedno oczko nie widzi. Ma je tak, zresztą będzie na zdjęciach będzie widać, na jednym tak szczególnie będzie widać, ma je tak jakby taką białą mgłą zasnute. Tak było zresztą od początku. My po przyjeździe też jeszcze raz pojechaliśmy do naszego weterynarza. On nam dał taki żel specjalny do wkrapiania do tego oczka, no ale on, no, czy on pomógł? No raczej nie pomógł, nie? No bo to, no to już były takie zmiany, no tym bardziej, że aż u tamtego kotka to już było w ogóle całkiem, nie? Także te kociaki po prostu małe, no ale jej to nie przeszkadza, bo ona jest bardzo jakby, to ten brak widzenia w tym jednym oczku, to ona sobie drugim tak nadrabia i jej to nie przeszkadza w rojbrowaniu, wskakiwaniu, bieganiu, to tutaj nie ma tam żadnych problemów z tym.
No w każdym razie, no ale wiecie, to jest właśnie argument za sterylizacją każdego kota, bo potem się właśnie rodzą takie bidy gdzieś pod krzakami, na działkach i tak dalej, i tak dalej. I wiadomo, że te koty biedne, biedne tak kończą. Także my każdego kota mamy, my ich mamy dużo, ale nie mamy dlatego ich dużo, że my je rozmnażamy, tylko dlatego, że je bierzemy właśnie z różnych tam miejsc lub ludzi, <laughs> od ludzi lub skądś tam. No i potem właśnie kastrujemy czy sterylizujemy. Tak, no to są pieniądze ogromne. No, w przypadku kotek to już w ogóle. No ale tak trzeba, nie? No i Kicia właśnie otrzymała imię Skrapka. <laughs> Skrapka. Ze względu na to, że to był wtedy czas mojej wielkiej, wielkiej fascynacji scrapbookingiem. A tak jak Mulinka, że Mulina od wyszywania. Ale wtedy jakby, że u Skrapki to jest taka jakby też takie to podwójne nazewnictwo, bo raz, że moja wielka fascynacja scrapbookingiem, ale też Basi w tym okresie też. Zresztą wtedy z Basią się bardzo regularnie spotykałyśmy, bardzo często na właśnie scrapbookingowych warsztatach we Wrocławiu, we wrocławskiej Rupieciarni, która już niestety nie istnieje, ale serdecznie pozdrawiam Martę, która swoje piękne prace tworzy pod innym szyldem, którego ja nigdy nie umiem wymówić, bo to jest po angielsku. No ale wtedy do Rupieciarni jeździłyśmy z Moniką i zawsze przyjeżdżała tam Basia i robiłyśmy różne wspólne prace i był rok, czy nawet tak 2 lata, gdy w zasadzie warsztaty były co miesiąc i myśmy co miesiąc w sobotę się spotykały i jeździły tam i to były, no jejku, to były cudowne lata, bo jeszcze początek był, gdy Rupieciarnia była na Odrzańskiej, tam był obok taki fajny bar, myśmy z Moniką zawsze przyjeżdżały wcześniej i sobie szły na kawę, jakąś sałatkę, a zresztą u dziewczyn też w Rupieciarni potem była kawa i pyszne ciacho. Wiecie co, takie no cudowne chwile. Także to był ten scrapbooking i te wspólne spotkania zresztą właśnie z Basią. Bo my w ogóle z Basią się najpierw poznałyśmy na blogach, ale wiecie, na blogach, teraz blogi to wyglądają inaczej, bo teraz są najczęściej na WordPressie i to są bardziej takie rozbudowane strony plus z takimi artykułami blogowymi. A kiedyś, jak myśmy zaczynały, to był rok 2006, no to blogowanie, zresztą Małgosia pamięta, <laughs> bo z Małgosią to my się tak samo znamy, to było, blogowanie wyglądało zupełnie inaczej, bo to było najczęściej tam na WP były, na Onecie i tak dalej, i tak dalej. I blog raczej spełniał funkcję takiego medium społecznościowego, jak teraz Facebook, nie? Że się codziennie dawało jakiś wpis z zdjęciami, no albo tam lifestyle'owe, albo wiecie, nie? Takie i takie były. No i z takiego jeszcze bloga znamy się z Basią. I oprócz tego scrapbookingu, to najpierw się spotykałyśmy w ogóle we Wrocławiu na... Takie były kiedyś fajne, to DMC organizowało wystawy haftu krzyżykowego.
A potem dopiero doszedł ten scrapbooking. No i stąd jest Scrapka, nie? Także Scrapka ma podwójną jakby tą etymologię tej nazwy. W ogóle od samego początku była wielką nerwuską. I jej to zostało. <laughs> 8. rok i po prostu cały czas jest nerwuską. Ona, wiecie, tak biega, taka jest niespokojna, taka nie posiedzi chwilę. Znaczy, no bo jak śpi, no to wiadomo, że śpi, nie? Ale taka jest, wiecie, taka wewnętrznie, taka. Po prostu tak, wiecie, i to widać, że to jest takie zdenerwowanie jakby. Zresztą od samego początku, bo dokładnie jak całą drogę Marcin siedział z tyłu, o, cześć Marzena, siedział z tyłu w samochodzie i no miał ją w torbie, no to oczywiście ona była nie do utrzymania, ciągle mu wychodziła i wchodziła i na ręce, a to przecież była takim małym pimpkiem wtedy, nie? No i niestety bardzo mocno się to nasiliło, jak przybyła Pestka, bo o ile inne koty to albo ją olewały, albo tam sobie ten, to Scrapka bardzo się Pestki bała. Długo trwało, słuchajcie, no bo Pestka jest no będzie, nie, trwa czwarty rok, nie, jak jest Pestka. Długo, słuchajcie, trwało to ich wzajemne, no takie oswajanie się. Chociaż Pestka dalej ma takie fazy idiotyczne, że leci za kotem lub na niego tam szczeka i tak się rzuca i tak dalej, nie? Ale już jest tak, no kiedyś na przykład Scrapka, jak była Pestka, to ona się na przykład bała całkowicie, nie weszła, nie przebiegła do pokoju. Także to było takie, no widać było, że ta nerwowość jej się nasiliła i że się bardzo boi. Zresztą w ogóle wszystkie koty pierwszy okres pobytu Pestki w domu to spędzały na górach kredensów, nie? No, ale już to jakby najgorszy okres już minął i teraz już i Scrapka wchodzi. No są momenty, że nie. A czasami, znaczy czasami, bardzo często jest tak, że śpią o pół metra od siebie na korytarzu i zresztą często mi się udaje zrobić zdjęcie, bo jak śpią, no to żadna nie zwraca jakby uwagi na drugą, no bo to jest czas wtedy spania, nie? A nie wzajemnego tam gonienia się. A zresztą często też tak jest, że Scrapka na przykład, bo ona dość często chodzi spać na nasze łóżko w dzień. I często tak jest, że Scrapka sobie już wejdzie, zajmie nasze łóżko, śpi sobie tam w kulkę zwinięta na tym naszym łóżku, zadowolona. I do pokoju wbiega Pestka, leci na łóżko, ale ona już widzi, nie, że... <laughs> Cześć Ania. Już widzi, że jakby z daleka, że tam leży Scrapka. Scrapka to jest taki kot, co się go nie lubi i co go trzeba gonić. Ale widać po Pestce, że ona ma taką, ale słuchajcie, ale taką straszną ochotę też się położyć spać na tym naszym łóżku. To ona tak błyskawicznie na to łóżko wskakuje i tak się od razu odwraca tyłem i dupką do tej Scrapki, że ona nie widziała tam żadnego kota, nie ma żadnego kota, kot nie istnieje, ona sama śpi na łóżku, bo chociaż tak chciała, kota nie ma, nie? No bo wiecie, gdyby widziała go, nie, no to by czuła się w obowiązku go gonić, a więc woli udawać, że go nie widzi i też się koło niej położyć. Także już jest spokojnie.
W ogóle jest takim strasznie przymilaśnym kotem, uwielbia robić baranki. Ja nie wiem, czy oglądacie profil na Facebooku Miłozwierza, to są baranki. Wiecie, że tak sobie, nie, jak idzie, nie, i tak po prostu coś robisz, ona tak ci głową, nie? No najgorzej, jak na przykład trzymasz szklankę i ona tak ci głową, nie? Bo wiadomo, co się wtedy dzieje z napojem, ale ona uwielbia robić te baranki. Słuchajcie, ona uwielbia kapcie. Zresztą w zeszłym tygodniu dawałam z Marcina kapciami. Słuchajcie, Marcin wychodzi, to ona w tych kapciach. Zresztą takie będzie jedno zdjęcie, ale to z Boimi, także od maleńkości to miała. Jak ja zostawię gdzieś tam buty, no to ona wchodzi w te moje buty. Jak stoją takie do wyjścia z drugiej strony na podwórku przy drzwiach, to jak ona wychodzi i czeka, to ona tak jakby przechodzi łapkami też przez te buty, nie obok, tylko ona musi po tych butach. Po prostu ciągle, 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 ciągle w tych butach. Ale tak zresztą zobaczycie na zdjęciach, pomimo tego, że to oczko ma i nie widzi, to w ogóle jest bardzo łownym kotem. Ona chyba jest w sumie druga po Budyniu, bo na przykład Chrupek bardzo rzadko coś, Pyza też tak sobie, chociaż ostatnio przyniosła ptaszka. A Scrapka z Budyniem myszy bardzo, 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 bardzo. No, także to jest Scrapka, a właśnie mam jeszcze przygotowane zdjęcia, które drukowałam 3 razy. Już Wam mówię. 3 razy drukowałam, bo najpierw zepsułam <laughs> drukarkę, bo się kartki wciągnęły. Potem się okazało, że nie ma tuszu i już trzeci raz Maciej mi wydrukował na tej, wiecie, od naklejek, bo już stwierdziłam, że już nie będę się z tym szarpać. No to jest w ogóle w dzień zaraz po przywiezieniu, była taka malutka, ja wiem, że to jest słabo widać, ale widać mały ogonek i coś tam widać. Taka byłam piękna, o, nie wiem właśnie, czy to chyba w tą stronę jest to zdjęcie, tak? Tak. Właśnie ciężko było ją sfotografować wtedy, gdyż właśnie bardzo latała. A to jest, bo to było lato. Myśmy ją przywieźli jakoś tak w połowie, od Basi w połowie lipca. To było lato, więc już drzwi otwarte, więc ona tak jakby od razu sobie wychodziła na podwórko. Oczywiście, <laughs> no urocza, nie? Że widać, że to jest mały kociak, bo ona jeszcze to futerko miała, wiecie, takie, no takie tutaj, nie takie przygładzone, przylizane jak duże koty, tylko takie puszyste jakby, nie? No bo to ja mówię, taka była sytuacja tych biednych kotów, no to wiadomo, że się malutką ją wzięło. No a że były drzwi już otwarte, to ona od początku wychodziła na podwórko, oczywiście cały czas pod naszą opieką, nie? Żeby nie, no w zasadzie chodziło się za nią, nie? Żeby nigdzie nie uciekła. O, tu jestem w trawie, tu jestem sobie w trawie. Tutaj też jakieś takie właśnie, że się bawi. Tutaj śmiesznie tak wygląda z tym podniesionym ogonem. W ogóle małe koty to są tak rozkoszne, jak idą z takim podniesionym ogonem i ten ogon jest normalnie taki sztywny, a tutaj gdzieś tak biegła z takim zainteresowaniem. To jest jedno z najfajniejszych jej zdjęć. Uwielbiam po prostu to zdjęcie. Uwielbiam. O, a tutaj jestem bardzo zaciekawiona, co tam za siatką jest i dlaczego taki jest dziwny kot z piórami na dwóch nogach. Bo tutaj zagląda, bo tutaj kurczaki były wtedy w wolierze i tutaj z wielkim zaciekawieniem zagląda do kurczaków.
Tu już jest troszeczkę, jestem już troszeczkę większa. No tak ułożyłam między chronologicznie, nie? Tutaj się też leci, już jest większa, dużo większa, ale też tak leci fajnie z tym ogonem takim podniesionym. No po prostu ten ogon to... O, tutaj też jeszcze jedne z takich zdjęć, gdy jeszcze była taka, no taki średniaczek, nie? No na przykład tak śpi, o, tak śpi tutaj, nawet widzicie, nawet muszę, o, się nie mieści się w tym, nie mieści się w kadrze. Brzusio ma cały biały, mało ma tego rudego. Tutaj też śpi. Jezu, ten koszyk był taki wielki, ona taka malutka, Boże. Tutaj też właśnie. No i to futerko jeszcze takie wiecie, no takie kociaczkowe. Takie kociaczkowe. No, a tutaj właśnie ja jej daję tak nogę z kapciem koło tego koszyka, bo koszyk stał na podłodze. No, taka duża <laughs> jestem. No, tak, jeszcze jedno będzie takie zdjęcie, że taka duża jestem. I tu jestem właśnie bardzo, bardzo zainteresowana kapciem. Także właśnie tak, to są jej zainteresowania od wczesnych, wczesnych lat dziecinnych. Trzeba gryźć, jak są kapcie, trzeba gryźć. Teraz Marcinowi wchodzi i tak drapie łapami i zakłada na głowę. Zresztą pokazywałam Wam na zdjęciu. Nawet jak pod biurkiem na chwilę sobie zdejmie, to po prostu Scrapka już leci i już w nich siedzi. To po prostu jest kot, który żaden inny tak nie robi, tylko Scrapka, więc tak. A tutaj gryzę koc i ten. I kopię nogami jak oszalały królik. To oszalały królik też się wzięło z Miłozwierza. Jest taki fajny komiks z Miłozwierza o kocie, że kopie jak oszalały królik. No, to też zaraz będzie takie fajne zdjęcie z noskiem. O, tutaj też pokazuję, że taka duża urosnę, taka duża urosnę. O, tak, tutaj, zaraz, bo nie, ono chyba jest, zaraz, o, ono jest tak, o. Tak, to w ten sposób spałam. Tak, w ten sposób spałam na ręce. To jest właściwa pozycja zdjęcia. Tak, a tu jest nosek, słuchajcie. Tu jest właśnie zdjęcie noska. Tu jest zdjęcie różowego noska, jak śpię i w ogóle po prostu różowy nosek jest do całowania. O, i taka duża będę. Taka duża będę. Widzicie, jaka duża będę? Jestem taką dzielną kotą. I to jest tak, to jest właściwa pozycja pokazywania zdjęcia, bo to jest zbliżenie z rozczapieżonymi palcyma. Takie rozczapieżone palce były. No, a tutaj już są zdjęcia większe, znaczy większe, <laughs> zdjęcia takie same, zdjęcia większej Scrapki w różnych dziwnych pozycjach i sytuacjach. Na przykład groszek z marchewką jest pyszny, bo dlaczego nie? Tutaj Państwo na łóżku rozłożyli i grali w grę, więc ja pomagałam, bo bardzo jestem towarzyskim kotem i pomagam. Tutaj wiadomo, to pułapka na koty, czyli pudełko, nie? Jak jest pudełko, to trzeba wejść. W ogóle teraz śpi Od, oj, długo już, bo najpierw Chrupek spał, a teraz ona. W takim pudełku, Marcin ma takie kartonowe, specjalne pudełko, w którym odkłada ścinki z wycinanych naklejek. Nieważne jaka jest tam grubość, nie? Wysokość tych ułożonych ścinków, to ona wskakuje do tego pudełka i tam śpi. Po prostu musi. Tu jeszcze była stara lodówka i było mycie i rozmrażanie, no to przecież wiadomo, że ona też musi pomóc, nie? No bo to bez kota się w ogóle żadna czynność w domu nie obejdzie, bo my sami sobie nie damy rady, nie? No tutaj, a nie, to tak, to jest chyba tak, tak. Tak, bo to jest papierowa torba, to jest druga rzecz po pudełku, czyli papierowa torba, bo do każdej trzeba wejść. Nie tylko papierowa, torba jest torba, nie? Tu było, to już chyba przy Chrupku pokazywałam, tu było to dla kur na znoszenie jajek, więc tam kury oczywiście jajek nie znosiły, ale każdy kot zamieszkiwał, bo to przecież wiadomo. Tu znowu pudełko, o, i to jest to zdjęcie, co mówiłam, że widać na nim różnicę pomiędzy tymi jej oczkami, że to jedno właśnie ma takie. I przy robieniu aparatem z lampą to właśnie się uwidoczniło, że jedno jest jakby normalne, a drugie jest takie właśnie inne, nie? No ale tak niestety te kociaki, to i tak dobrze, że ona przeżyła, nie? No tutaj jest tak, no z tego, to jest taka zardzewiała połowa piecyka. I Marcin to potem malował na czarno i potem był w tym, znaczy no nadal jest taki kwietnik na kwiaty na ogródku. I to na razie tak leżało, no to trzeba się było położyć, nie? No bo dlaczego nie? Tutaj pranie zebrane, no to też się trzeba położyć. Chrupek też uwielbia w takim praniu. Tutaj sobie siedzi na parapecie. Jejku, a tutaj w trawie, bo to była akurat wiosna i to był kwiecień. I tutaj, słuchajcie, ona wygląda jak wielkanocny baranek, nie? Prawda, że jak taki wielkanocny baranek? No po prostu taki mały wielkanocny baranek w trawce. Jest piękna. A tu gdzieś weszła, tak, tu była na daszku. No tak, że ona wskakuje i wchodzi i w niczym jej to oczko nie przeszkadza. Tutaj leży bez łapek. Ja wiem, że to jest pozycja chlebek, ale tu jest też, że ma zgubione łapki. Nie miałam akurat zdjęcia, ale kiedyś nam się udało zrobić, jak Marcin wozi węgiel. To jest jedna z ulubionych zabaw kotów, a szczególnie białej skrapki, no bo to jest logiczne, że potem, mimo tego, że Marcin ten podjazd tam myje i na przykład deszcz pada, no to i tak ten miał zostaje. Koty po prostu uwielbiają się tarzać i rolować w tym miale po zwożeniu węgla. I raz skrapka przyleciała taka, że myśmy myśleli, że to inny kot przyleciał na ogródek. Naprawdę, po prostu była czarna. Ale niestety nie znalazłam tego zdjęcia. No tutaj właśnie na ogródku w różnych pozycjach i w różnych miejscach. Bo dlaczego nie? O, a tu pokazuję, jaka duża urosłam. O.
No, a tutaj jest nosek i biały brzusio. A tutaj jest ze szczurem, którym jakiś czas się bawiły i go nosiły, wszystkie łącznie z pestką. A tutaj też sobie śpi. A tutaj się wygrzewa na słoneczku. A tutaj łazi po zbyrach, czyli po czereśni chyba wtedy, tak, to po czereśni. A tutaj siedzi na pieńku po ściętej śliwce. Wszystkie koty tam siadają. Znaczy, no wszystkie może nie, ale szczególnie nie, bo i Mulinki mam zdjęcie na tym, i Scrapki mam zdjęcie na tym, i Pyzy mam zdjęcie na tym, także bardzo, bardzo lubią to. No i tutaj też na takim pniu. No. Także tak. Już się do Was odwrócę. Także taka jest historia Scrapki. O, to zakończymy z tym zdjęciem Scrapki. <laughs> Żeby było wiadomo, o kim jest live. No i w zasadzie to tyle, co Wam chciałam o Scrapce opowiedzieć. Także z kocich opowieści została nam jeszcze Pyza, która też jest bardzo specyficznym kotem. Zresztą jak ktoś ma koty, to wie, i jak miał dużo kotów, czy ma dużo kotów, czy miał na przestrzeni lat, to też wie, że żaden kot nie jest taki sam i każdy kot ma swój charakter i każdy kot się inaczej zachowuje i każdy ma swoje przyzwyczajenia i po prostu, no bo koty tak mają. Nie ma, po prostu nie ma identycznego kota. Także dlatego tak, a kot, bo kot. Nie, to tak nie jest. Nie wiem, jak jest z psami, bo psa mamy dopiero jednego. <laughs> Więc nie wiem, jak to jest z psami, ale z kotami właśnie tak jest. Także prawdopodobnie za 2 tygodnie czeka Was jeszcze ostatnia kocia opowieść, opowieść o naszej Pyzie, która jest tym najbardziej niegrzecznym kotem. A ja zapraszam Was na piątek. W piątek o 10 będę opowiadać o monitorowaniu nawyków i będę pokazywać tą najnowszą naklejkę, która się wczoraj wieczorem pojawiła, a dziś już ją opublikowałam gdzieś tam wszędzie. <laughs> Znaczy gdzieś tam wszędzie, czyli tam na grupie, na Facebooku, na Instagramie, gdzieś tam wszędzie. No i szczegółowo będę o niej mówić w piątek. Pewnie ją widzieliście, ale ja ją jakby oczywiście przerobiłam na różne warianty, bo dlaczego nie? Bo zawsze muszę, że tak powiem, coś tam dać od siebie i zmodyfikować, bo to nie jest nigdy tak, że mi się tak coś podoba w 100%. Ja zawsze właśnie wszystko tak pod siebie przerabiam, nie? No i też wam zawsze też w piątki mówię, nie? Żeby w ten sposób, żeby się inspirować, ale zawsze jakby do siebie dopasowywać. A w ogóle za tydzień będzie jeszcze jedna naklejka, też inna i też ją przerabiam pod jakby no, swoją estetykę, bo też nie podoba mi się tak, jak ją zobaczyłam w pierwotnej wersji, więc też będzie coś, co zobaczyłam, czym się zainspirowałam i co będzie jakby przerobione No, tak na troszeczkę inaczej, nie? Że to nie jest tak jeden do jeden. No, bardzo słodka. W ogóle wszystkie koty są słodkie. Zresztą, a w ogóle Agnieszka, ty wiesz, bo ty masz ten, no, bo ty masz w ogóle lubisz białą rudę, nie? <laughs> No. Także Scrapka i Budyń to wiem, że są w twoim guście bardzo. No, także to tyle. No, i ja się z wami żegnam i tak się zastanawiam, czy, nie wiem, może od następnego razu w ogóle będziemy robić te live'y, to nie będzie inspirująca kawka, tylko w ogóle jakieś ten, coś było podwieczorek przy mikrofonie, tak? To jakieś śniadanie przy mikrofonie <laughs> albo coś takiego. Bo normalnie jak ja patrzę na te zdjęcia, co mi wysyłacie, też mi się przykro robi. Ja mówię, a ja czarna, gorzka kawa tutaj i normalnie, a wy po prostu jak, no, przygotowane, przygotowane i ja tu się produkuję, a one się objadają słodkościami lub innymi tam rzeczami. No, także bardzo mi się to nie podoba, będę musiała się, no, będę musiała, że tak powiem, dopracować tutaj wizerunkowo te wszystkie rzeczy, no. No, także ja się z wami żegnam, życzę wam słonecznego dnia. U nas już kolejny słoneczny dzień, także mam nadzieję, że taki będzie. I do zobaczenia w piątek. <laughs> Agnieszka zjadła przed live'em. No, także do zobaczenia w piątek. <laughs> No, pa, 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 pa. Jezu, nie to. No ja znowu naciskam nie tam, gdzie trzeba.